To sztymaj i oglądaj, bo mam przyjebany. Muszę pomyśleć, jak tam do niego podejść. Nie, co ja zrobiłem? Matko jedyna. No ja pierdzielę. Mamy Dinusia, mamy Dinusia. To będzie mocne. Naprawdę. Dobra, teraz powinno być git. Co i tak jeszcze muszę ściszyć to. Czyli rytuał jakby... Dobra. Wiem już kogo. Ciebie bierzemy, stary. Ktoś coś mówił, dlaczego ja tak bardzo, bardzo fajnie ja to kocham? Trzeba dzisiaj robić dalej. O, potrzebujemy 9 ludzi do tego. A akurat mam 9. No i zajebiście. A, no cóż no. Jak mnie sięgnął typ. Pięknie. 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 O to chodzi tutaj w tej grze. O to chodzi. Na pewno trzeba im będzie oblukać. O! I tarocik zajebiście. Musiałem mu wyjebać, no korciło mnie. I skrzyneczka z tarocikiem, z całym serduszkiem. Znowu. Ach, a nie, kalamar, ja go znam. A to co to jest? Za golda coś dostaniemy, tak? Ciekawe co. Aha, zadanie 20 coinów dostałem plus 8. Ale ruletka fajna. Nikt nie powiedział, że nie można. <laughs> Let's go. O kurde, ale mi... Dobra, ja wiem, co źle robię. To jest mega przerąbane, bo to się targetuje od razu na ciebie. No właśnie, a to ci przez całą mapę ten boss leci. Dobra. Jest. Mamy to. Pokonaliśmy heretyka, więc można powiedzieć, że umyliśmy ręce. Teraz pytanie. Imo, <laughs> chyba pójdę w kibel. Jakkolwiek to zabrzmi. No, na obecną chwilę będzie on bardziej potrzebny. Już cię, młody, przyjmujemy. Nazwiemy cię Selos. To wiesz ty co? Idź ty, się zajmij może farmą. <laughs> Wygląda jak szczypior. A może on jest szczypiorem, ja się nie znam. Będzie co do jajecznicy dodać. Matko, mati. What ty chuj.
Kurwa, to jest też pytanie. I jest tarocik. No nie, znowu. Nie, nie. No kuźwa. Super. A, są chorzy. Jeśli nie uleczę ich w ciągu kilku dni, to mnie odejdą. Więc powiem tak, będzie walka z czasem, jeśli chodzi o zrobienie, żeby im pomóc, nie? Z tego co ja pamiętam, mam chyba jeszcze dużo tych kwiatów. Gdzie one są tu? Dobra, dobra, dobra. Vampiric, chance to heal using life force. Oczywiście, że biorę life. Ja super się spisałem. I tarocik. A na górze jest tarocik. Spodziewam się, że będzie pająk, ale jest haborym. Dobra. I teraz go mrozimy. Więc nie może on nic zrobić. A zapomniałem, że to jest boss. To jego takie rzeczy nie dotyczą. Dobra. Pięknie, super. Bogumił. Nie nazywałem jakiegoś kultystę Bogumił? Co ja kurwa w głowie miałem? Dobra, pójdziemy do tego Darkwoodu jeszcze raz. Au. Kurde. No i pięknie, dziękuję, do widzenia. Nie, Szaruma, nie. N, D, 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 co? Aha, dobra. Chyba to niezależnie od gry, tylko po prostu momentu, w którym ja streamuję, bo widzę, że mniej jest osób. No cóż poradzę, że ja o takich godzinach mogę się odpalać. Ale żem trafił. Gnój. O. Let's go. Pójdziemy sobie w mięso, teraz pójdziemy w człowieczka, bo mi tam na tym nie zależy. Naprawdę trafił mi się kuźwa przeklęty dziad. The leader of Michael's cover can not afraid to fight. I seek war peace. Szczerze, totalna po prostu klapa. Polo, polo. Ja też Marco Polo, wiesz. I wezmę se. O kurde. O kurde.
Co? Celosi against your fate. Ja pierdolę. O, żeście chuj. Ła! Muszę pomyśleć, jak tam do niego podejść. Wow. Na pewno tego jebańca muszę pokonać. I jak ja tam dostałem, ja totalnie nie mam pojęcia. O kurwa, to się nie uda. Jak chuj, to się nie uda. Ja pierdolę. Nie, to nie było do przejścia, nie umiałem się totalnie odnaleźć w tym wszystkim. Ej, kurwa, kurwa. No, wklepię ci propagandę. Powiem tak, jak się nic nie odpierdzieli, to będę sam w szoku. Bo teraz idę jeszcze raz tam. Dobra, enemies drop dwa razy more. 20% enemies chance to fish. O, fish się przyda. O, nawet spoko. Nie, co ja zrobiłem? Matko jedyna. Ja pierdzielę. Mi się klikło. Chuj po prostu. Bombki szczelił. Dobra. Od razu do niego podbijam i mu walę łokieto. Wow.
To... No ja pierdzielę. Jak ja mam kurwa uniknąć tych ataków? Jeszcze te pająki, co w ogóle już... Oj, aj, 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 aj. No. Ja mam to gdzieś po prostu. Jakby... Pięknie, super. O, dobra, przed muszę. No i chuj. To był zły pomysł. Aha. Dobra, na chillku hapsy zbieramy. No, ja nie potrafię totalnie wyczuć. Dobra, mamy to. Zajebiście. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra, dobra. Kurwa. Gorsze jest to, że... Oh fuck. Nie, to nie było do wygrania, no Znowu. Nie, totalnie nie. Nie, ja nie chcę. <laughs> No stary, redukujemy cię. Aha, jeszcze. Dobra, raczej zdążymy jeszcze jednego. Ale to ostatniego. Ciągniesz, owczyna. Tarotan. Odporność na truciznę. Double, kiedy się healuje. Półtora raza większy damage. I damage everything on screen when hit. Wow. To będzie mocne. Naprawdę. <clears throat> Kalamar. Dobra, ja znam twoje dotąd. Uff. Ja przepraszam, ale mi... Zajebiście dużo damage'a zadałem. Dobra, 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 bo jakby... Kurwa... Najgorsze jest to, że nie mam typu wampirik, to jest najgorsze. A tak to naprawdę bym miał spokój. Bo wampirik to po prostu, no wiadomo co robi. Ja pierdolę.
Kurwa. Dobra, chill, chill. A, już wiem jak go... Dobra, ja już wiem jak tego... Ja już wiem jak tego skurwysyna mogę kontrować w ten sposób. Dobra, warto wiedzieć. Jak? No właśnie, i temu by mi była potrzebna broń wampirik. No ja jestem w dupie już, no. Faza druga? No chyba was coś... Ja pierdolę. Kurwa. Nie dało się tego zrobić. No ja nawet w połowie nie jestem. Nie wiem jak to zrobić, no. No to chuj, no. Nie ma odcinka na... Co my tu mamy? Widzisz mapę, immune to poison, better chest. Okej, okej.
Aj! Aj, aj, aj. Naprawdę? Ała! Dobra. Okej. Dobra. Z nową energią. Dobra. Ale pięknie po prostu. Dobra, dobra. Dobra.
O matko, to był idealny pomysł. O kurde, jednak nie. Dobra. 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 Ja sorry, jak coś piszecie, ale ja nie patrzę na czat. Przepraszam, naprawdę. Ja przepraszam, naprawdę, jakby. Ja się muszę po prostu skupić. Pięknie jeszcze zdodżowałem. Jeszcze zdodżowałem. I mam pomysł, co ja mogę zrobić z tymi gówniakami. Tylko on mi tu musi podejść. O ty skur... Stary, co ty chcesz ode mnie? Aha, nie trafiłem jeszcze, zajebiście. Co on robi? Dobra, mam ostatnie 3T. No dawaj, perczuj na mnie, stary gnomie. Dawaj, chodź tu. Taki kozak jesteś?
Dawaj, gnoju. Jest! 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 Kuźwa mać! Ja pierdzielę, udało mi się. Pokonałem gnoja. Pokonałem gnoja. Ja się... Za czwartym. Jeśli liczysz ogólnie, to za czwartym razem go pokonałem, bo wczoraj były 3 próby, no a dzisiaj za pierwszym. Mam serce.